Dzień dobry, moje marcheweczki, witam was w kolejnym odcinku z Robloxa i dzisiaj, idąc za waszymi komentarzami, a ja głupiutki, w sumie nie widziałem ich tak do końca, możemy mieć więcej zwierząt w chwili obecnej, za co w ogóle wam dziękuję, że dajecie mi znać o takich newsach. Pamiętajcie o tym, żeby pisać jakieś mity do pogromców mitów, ponieważ no nie mamy ich za dużo, i jeśli mamy jakiekolwiek, więc proszę piszcie, żebym coś sprawdził i tak dalej, co mam zeksperymentować. Bardzo się to przyda na pewno, żeby i dalej seria z Farming and Friends się pojawiała, ale prócz tego pamiętajcie, że pojawia się seria z Farmlands, czyli tego drugiego Farming and Friends, która jest naprawdę spoko. Dajcie jej szansę, sprawdźcie odcinki. Ja osobiście dobrze się bawię, a patrząc na tempo wydawania update'ów w Farming and Friends, no to naprawdę jesteśmy w końcówce, jeśli chodzi o content tutaj, niestety, stety, niestety. Ale tak jak pisaliście, możemy mieć więcej zwierząt i tym się dzisiaj zajmiemy, że potrzebujemy mieć więcej krów, żeby mieć więcej mleka czekoladowego, żeby mieć więcej, więcej pieniędzy. Ale zanim kupimy tego Game Passa, to jak widzicie, tam nie mamy totalnie żadnego jedzenia dla naszych zwierząt, a jakimś przypadkiem mam całe dwa pola ryżu zasiane, więc no wypadałoby zrobić tak, żebyśmy mieli to jedzenie, no i nadal chciałbym zrobić tak, żeby przepełnić e, jakąś przestrzeń tymi wszystkimi kartonami, ale to oczywiście zobaczymy w praniu, jak to wyjdzie. Na razie musimy zebrać sobie podstawowe rzeczy, a ja wam przypominam, moi kochani, że codziennie są streamki na moim Twitchu w ciągu tygodnia od piętnastej, chociaż niedługo są wakacje, więc będą od rana do, no może nie do wieczora, ale będą od rana po prostu, a w weekendy od ósmej. Gramy tam w Minecrafcika, w Robloxika czasami, być może, słuchajcie, w tę sobotę, bo czemu by nie, zrobimy sobie e, przegląd waszych farm w Farming and Friend. Generalnie to musicie polować na to właśnie na streameczkach, więc zapraszam, Twitch slash Hadesiak oczywiście, a my musimy zebrać cały ryż. I przed nami mamy sześćset ryżu, który musimy gdzieś zapakować. Na przykład tu możemy zapakować, chociaż chyba i tak nie starczy mi niestety miejsca do tego, bo chyba tamta ciężaróweczka ma czterysta miejsca tylko. Zaraz sprawdzimy, tak, będzie miała tylko czterysta, więc na dwa razy to zrobimy, ale to żaden problem. Robimy sobie tak, myk, sześćset miejsca tu w ogóle ryż ma, więc też spoko. A możesz wsadzić tutaj rzeczy, dziękuję. Deposit menu, pięknie i jeszcze jeden raz. W ogóle co tam robi dziewięć tego, nie? Co tam robi dziewięć ryżu zbędnego? Nie pamiętam, czy ja byłem pijany sadząc ten ryż, czy, <laughs> czy co, ale no dobra, no jakby wiecie.
Nie ma czym się przejmować. Dobra, depozytujemy, mamy fulla i z tego powinniśmy mieć całkiem sporo żarcia. Szczerze mówiąc, pociągnij za drążek, żebyśmy mieli jedzenie dla naszych krów. No i oczywiście wszystko leci w krowy, słuchajcie, wszyściutko. Wszyściutko poleci w krowy, abyśmy mieli jak najwięcej mleka. No więc faktycznie tego żarcia będziemy potrzebowali, zwłaszcza, żeby dostaniemy sześćdziesiąt kartonów teraz. To, to naprawdę dużo będzie. Spadaj na mnie, kartony, spadajcie na mnie. Nie no dobra, da, dawaj dwa kartony, żeby już nakarmić nasze króweczki. No jak w ogóle widzicie, no mamy dużo rzeczy do sprzedania, a ich nie sprzedaję, bo jestem leniwą bułą. Kury są głodne, krowy są mało szczęśliwe niestety, ale spokojnie, to się zmieni. Potrzebujecie po prostu więcej, więcej przyjaciół. Więc my przechodzimy do sklepu, mamy sklepy, więcej zwierząt. Takie za czterysta bobux, więc ty został łapę w górę oczywiście. czterysta bobux, let's go! I w tym momencie będziemy mogli mieć dużo zwierząt. Oj tak, dużo zwierząt. I teraz tylko pytanie, która ciężarówka, i chyba ta czerwona będzie miała największą ładowność zwierząt, tylko potrzebujemy teraz jakiegoś autka. Bierzemy naszą dużą przyczepę czerwoną, przepiękną czerwoną przyczepę, żebyśmy wzięli więcej krówek. W sumie to patrząc na to, to my będziemy mieli ponad dwadzieścia krów. To naprawdę, naprawdę spory wynik. Ale dobrze, dobrze, mamy pieniądze, będziemy mieć dzięki temu jeszcze więcej pieniędzy, a dom za dziesięć milionów trzeba kupić i go udekorować w ogóle. To będzie największy, coś czuję, największe wyzwanie, to udekorować ten dom. Ile tu mi krów wejdzie? Z cztery krowy? Jen, ile ja będę musiał zrobić tych kursów i ja już, już, już mi się nie chce. Ile? Trzy krowy tylko? No nie, no to bieda, no to bieda, patrząc, że mamy do, jak, o jakieś dwadzieścia krów więcej, to, no to trochę mi zajmie. Myk. Moim największym pytaniem jest to, czy jeśli ja otworzę to w ten sposób, to czy te krowy będą chciały uciec? Czy one wyjdą stąd, jak to jest otwarte, czy jakby jest niewidzialna zagroda, która im nie pozwala w sumie wyjść? No bo jeżeli tak, to mogę sobie to zostawić tak otwarte i tylko sobie robić takie przejazdówki, nie? Czyli patrzcie, robimy tak, my, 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 myk, o, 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 jest myk. Otwieramy, one sobie wychodzą, my otwieramy sobie oczywiście kolejne drzwiczki i sobie możemy dzięki... Okej, one jednak uciekają, uciekają! O, dobra, chodź, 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 wracaj, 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 wracaj. Wracaj do środeczka. A, nie chodziło mi o przyczepę, ale tam też może być. No, no, no niech będzie. Nie, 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 nigdzie nie. O nie, piesek. Prze- przepraszam, pieszku. Dobra, weź, a weź, weź krowa wyjdź. Krowa wyjdź. Sio, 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 krowa. No weź wy.
A. Okej. Ciekawe. Kolejne trzy. Ej, wylosowało mi chyba jakąś e, tą krowę widmo, bo mam trzy krowy, a widać dwie tylko. Mam krowę duch. To, to jest rare krowa, słuchajcie. Niewidzialna krowa duch. Pozdrawiam serdecznie. Ej, bez kitu, ja w tym mam krowę, nie? Która nie chce wyjść. W sensie, tamta krowa, co tam była, jakoś mi się dziwnie zbugowała. Lol. Kolejne trzy króweczki, wysiadamy. Kolejne trzy króweczki, już nie, nie wiem, nie wiem ile ich tu jest, chyba z dwanaście, więc jesteśmy co najmniej w połowie. Wysiadamy, Krasula, Mućka, Bernardyna. Czemu Bernardyna? Nie mam zielonego pojęcia. Nie, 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 gdzie? Gdzie uciekasz? Nie lubimy takich, wracaj do klatki, do zagrody, ile tych krów już jest. Ale ile ja mam krów tu do wyboru teraz dodaję, a czemu wy się denerwujecie? Co jest? Co jest? Czemu się denerwujecie? Może was za dużo jest już w jednej zagrodzie? No jeśli tak, to lipa i będzie trzeba wam powiększyć tą zagrodę. Ale to znaczy, że jakieś kury chyba wylecą z obiegu. Tak mi się wydaje. Dobra, króweczki. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Ciebie, o, ciebie też, bo ty też jesteś na full. A gdzie reszta? Tyle tych krów jest teraz, że ja szczerze zaczynam się gubić, czy ile, ile ich wysłałem, bo wiecie, bo wcześniej to była pustka wręcz, a teraz to, to jest dwa razy tyle tych krów. One wchodzą tutaj, a na zewnątrz jest ich jeszcze milion. A ty, ty, ty się na mnie obraziłaś w międzyczasie, typikal krowy, no tak. Kolejne trzy krówki. Ej, naprawdę ich mamy już giga dużo. Tylko problem jest taki, że one wszystkie się wkurzają na siebie, bo no po prostu nie ma miejsca, za mało miejsca mają. Kurde. Osiągnąłem limit zwierzaków, ale taki totalny limit? Totalny limit osiągnąłem, pięćdziesiąt dwa zwierzaki. Szkoda, że wcześniej nie dostałem informacji o tym, bo tak to bym nie jechał już tutaj. A ty nie, dobra, tutaj to jest napisane, mamy trzydzieści cztery krowy. I jeśli pozbyłbym się kurczaków, to mógłbym mieć jeszcze dwanaście więcej. Wow. Ej, w ogóle żadna krowa nie jest zadowolona na setkę. Ale lipa, oj, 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 no bez kitu, trzeba im to powiększyć, to oznacza, że musimy się z kur pozbyć. No a to oznacza, że musimy zrobić coś z jajkami. Pomyślałem sobie, słuchajcie, że nigdy nie wiadomo, kiedy te jajka mi się przydadzą, a ja na nich bardzo mało zarobię, więc zrobiłem trzy małe szopki na to, żeby mieć jak wyjechać stąd. Tutaj mamy trzy małe szopki, do których teraz po prostu muszę przenieść wszystkie jojka. Nie będzie ich jakoś giga, chociaż kurde, no myślałem, że więcej miejsca tutaj będzie, nie? A nagle okazuje się, że tak nie do końca, że ile ja tu zmieszczę? Trzy po sześć. Mm, ale dobra, w każdym razie lepiej mieć gdzieś zmagazynowane te jajka, tak wiecie, w razie, w razie czego.
Ogólnie to kury mi uciekają, <laughs> wszystkie kury mi uciekają. Idą sobie na pielgrzymkę, ja nie wiem, gdzie one idą, bo one se postanowiły, a ja se pójdę gdzieś. Najbardziej to się boję, że mi krowy pouciekają, kurde, że nie zdążę zrobić, wiecie, tej zagrody i one mi wezmą, uciekną, ale dobra, szybko musimy zrobić drogi na zewnątrz, meble, pola, ogrodzenia. Kamienne ogrodzenie, krowa mi ucieka numer jeden, krowa numer jeden, proszę nie uciekać, proszę zostać, okej? I e, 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 gdzie, gdzie, gdzie jest ptaszek? Dobra, mamy ptaszek, <laughs> udało się. I teraz pytanie moje, ile krów mi uciekło? E, tylko kilka. E, dobra, to, to na luzie, na luzie. Kamienny slajdzik tutaj by się przydał, halo. Tu jest jeden, tam jest drugi. E, no i tutaj dajmy trzeci, żeby teraz na szybko te krowy weszły. A chociaż ja teraz tego nie usunę. Ojojoj. No dobra, trudno, ale, ale wejdźcie, wejdźcie, wejdźcie. Bardzo ładnie wygląda to ogrodzenie, podoba mi się. No, słuchajcie. Giga ładne. Krowo, możesz? Halo? Przepraszam. Ej, jak to powiększyłem tak znacznie, to nagle te krowy są szczęśliwsze. W sensie widać to, że one się wszystkie nie smucą i się nie wkurzają. Dużo to nie powiększyliśmy, chyba. Mogę się mylić, oczywiście. Ale no teraz, patrząc, że i tyle mam krów, że ja mogę sobie wybierać, przebierać w nich. No niestety też bardzo dużo potrzebujemy żarcia do nich. E, ale no dobra, nie ma czym się martwić. Nie no, patrzcie, wszystkie krówki se idą. Ten, aha, ty jesteś nieszczęśliwa, to ty sobie wychodzisz, ty jesteś szczęśliwa, to dajesz mleko. No w sumie to powinniśmy mieć czas taką produkcję mleka czekoladowego. No tak, myślę, że trz-, trzykrotnie więcej mleka będziemy mieli. Tak szy-, szybciej, szybciej to będzie, więc myślę, że dziesięć milionów to easy będzie. Tak o będzie zrobione, nie? Pyk, ładnie mamy to. Ty tak samo jesteś szczęśliwa i ty. No i super, no i teraz mamy w ogóle całą stodołę zapełnioną tych krów i to jest fajne. Ty tak samo, do widzenia. No i, i ile mleka teraz mamy w sumie po takim małym zabiegu? I mleka mamy, mamy osiemdziesiąt. Okej, fajno, pod-, podoba mi się. Szkoda, że one wszystkie tu wychodzą, nie? A nie tam. Ale również chciałem sprawdzić automatyczną przyczepę, która się w teorii ładuje. Sama, samoistnie. Jestem giga ciekawy, jak ona będzie działała, czy będzie działała. No bo jednak przenoszenie ręcznie tych wszystkich kartonów jest dosyć upierdliwe. A to przyczepa ma miejsca... Aha, nie wiem ile ma. No tak za-, załóżmy, że z dwanaście miejsc ma. Z dwanaście miejsc ma, tak mi się wydaje. Więc teraz musimy tylko sobie pomalutku podjechać tutaj, o, i do tyłu, do tyłu, pięknie.
Pff, pie- pięknie, dokładnie w tą stronę, panie kolego. Wyjeżdżamy, wyjeżdża... A. Halo, halo, miałaś... Uuu, fajne! Giga kozackie, podoba mi się. Ile tutaj jest? dwanaście miejsc tutaj jest. A co najlepsze, w ogóle te kury se tutaj chodzą, nie? Śmieszne. E, a bo one szły chyba do najbliższego jedzenia. Co najlepsze, mogę również tak zrobić. No nie, no to jest cudowne. To jest giga cudowne, ta przyczepa. No oddaję, oddaję. Ale moi kochani, oddaję również ten odcinek. Ja wam dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się, no i cześć, pa pa. Hej.